Chcesz przenieść księgowość? W tym filmie pokażę Ci, jak to zrobić i być może okaże się, że jest to prostsze niż myślisz. Zapraszam serdecznie. Na samym początku warto wspomnieć o tym, że księgowość możesz przenieść w dowolnym momencie, niezależnie od tego, czy jest to początek, środek roku, czy też jego końcówka. Natomiast zanim jeszcze zdecydujesz się na rezygnację z usług obecnego biura rachunkowego, czy też księgowego, to warto już na tym etapie zapoznać się ze swoim przyszłym księgowym. I zobaczmy, jak wygląda to na przykładzie Infaktu. Bazę naszych księgowych znajdziesz pod adresem infakt.pl/księgowi. Jeśli chcesz, możesz teraz wpisać miejscowość, w której szukasz księgowego. Możesz też zostawić to pole puste i kliknąć po prostu Szukaj księgowego. I w takiej sytuacji wyszukiwarka pokaże Ci księgowych z całej Polski. Czy księgowy musi znajdować się w Twojej okolicy? Nie musi. W Infakcie dokumenty do księgowego dostarczamy za pomocą aplikacji, do której masz dostęp na komputerze i w telefonie. Nie dostarczamy ich osobiście, ani też nie wysyłamy kurierem. Dlatego właśnie nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś Ty prowadził swój biznes w Warszawie, a księgowy był w Szczecinie. Na wizytówce znajdziesz też bezpośredni numer telefonu do księgowego, więc jeśli chcesz porozmawiać z nim osobiście, opowiedzieć mu o przeniesieniu swojej księgowości albo zapytać o ważne dla Ciebie rzeczy, to możesz to zrobić. Następnie zgłoś się do swojego obecnego biura rachunkowego albo księgowego i powiedz, że chcesz przenieść swoją księgowość. W zależności od umowy obowiązywać może Cię miesięczny, dwumiesięczny albo dwutygodniowy okres wypowiedzenia. I biuro rachunkowe i księgowi najczęściej mają swoje własne druki na wypowiedzenie umowy, ale gdyby tak się nie stało, to w opisie tego filmu znajdziesz wzór takiego dokumentu do pobrania. Po wypowiedzeniu umowy otrzymasz swoją dokumentację za cały okres, w którym byłeś pod opieką obecnego biura rachunkowego lub księgowego. Zatrzymaj ją u siebie. Twój nowy księgowy poprosi Cię o przekazanie kilku najważniejszych informacji z tej dokumentacji. No i gotowe. Znajdując się na wizytówce księgowego, możesz zamówić jego usługę i wybrać pierwszy miesiąc, od którego chcesz być księgowany. Od tego momentu będziesz w Infakcie. Otrzymujesz dostęp do aplikacji, w której będziesz mógł sprawdzać swoją księgowość, wystawiać faktury i opłacać podatki szybko i wygodnie jednym kliknięciem. A gdyby pojawiła się taka potrzeba zmiany księgowego, to będziesz mógł to zrobić samodzielnie, bezpośrednio ze swojego panelu.